Po raz drugi w ciągu sześciu miesięcy moskiewski cud techniki wart cztery miliardy dolarów płonie. Nie jest to wynik zwykłej bomby w ciężarówce ani improwizowanego ataku drona morskiego. Zniszczenia opowiadają prawdziwą historię. Skręcona stal i roztrzaskany beton naznaczone nieomylną precyzją amerykańskich bomb ślizgowych. Ukraina nie tylko ponownie uderzyła w most. Operacja ta polegała na wlocie F szesnaście głęboko w silnie bronioną przestrzeń powietrzną Rosji, dostarczeniu ładunku z chirurgiczną precyzją i bezpiecznym powrocie. Skala koordynacji, synchronizacji i integracji technologicznej sprawia, że ten atak jest jedną z najbardziej złożonych technicznie operacji we współczesnej wojnie. Aby go zrozumieć, trzeba przeanalizować planowanie, sprzęt i taktykę. Operacja o kryptonimie Blindfolded Bear była przemyślanym przedsięwzięciem, opierającym się na połączeniu zaawansowanych amerykańskich systemów i improwizowanych wabików. W centrum operacji znajdował się F szesnaście Block pięćdziesiąt. W siłach powietrznych U S A ten odrzutowiec jest wielozadaniowym drapieżnikiem, zdolnym do zdobywania przewagi powietrznej, precyzyjnego ataku i misji wsparcia taktycznego. Jednak tutaj leciał samotnie przeciwko jednemu z najnowocześniejszych zintegrowanych systemów obrony powietrznej na świecie. Samolot F szesnaście przenosił cztery bomby G B U trzydzieści dziewięć o małej średnicy, S D B. To ważąca dwieście osiemdziesiąt pięć funtów, sto dwadzieścia sześć kilogramów. Amunicja szybująca, zaprojektowana z myślą o ekstremalnej precyzji. W przeciwieństwie do standardowych bomb lub bomb bunkrowych, każdą S D B można zaprogramować tak, aby trafiała w określony cel konstrukcyjny z odległości prawie czterdzieści sześć mil, siedemdziesiąt cztery kilometry, powodując minimalne szkody uboczne. Celem tej operacji był dylatacyjny element pylonu sto czterdzieści pięć mostu krymskiego, osłabiony poprzednim atakiem sześć miesięcy wcześniej. Czas był kluczowy. Bomby musiały zdetonować, gdy rosyjski konwój z amunicją przewożący sto pięćdziesiąt dwa milimetrowe pociski artyleryjskie przetoczył się bezpośrednio nad słabym punktem konstrukcji. Na papierze ta misja była niemal samobójcza. Rosyjskie baterie obrony powietrznej S czterysta Triumph strzegą regionu. Ich radar nagrobkowy dziewięćdziesiąt dwa N sześć E może śledzić do trzystu celów jednocześnie i wyznaczać efektywną strefę zakazu lotów o promieniu około czterysta kilometrów. System może atakować zagrożenia za pomocą czterdzieści osiem pocisków czterdzieści osiem N sześć o masie czterdzieści zero funtów, ok, osiemnaście ton, zdolnych do przechwytywania z prędkością Mach sześć.
Teoretycznie każdy samolot zbliżający się do mostu bez neutralizacji lub rozproszenia uwagi tych systemów obronnych zostałby zniszczony przed dotarciem do celu. Ukraina pokonała to wyzwanie dzięki dezinformacji i walce elektronicznej. Kluczową zasadą było zasypanie systemu S czterysta fałszywymi sygnałami, aby zawęzić okno operacyjne dla F szesnaście. Cel ten zrealizowano przy użyciu kombinacji bezzałogowych kutrów Magura pięć pięć C i zmodyfikowanych dronów F P pięć. Urządzenia te działały jak cyfrowa flota widmo, zaprojektowana do imitowania nadlatujących pocisków manewrujących w rosyjskich systemach radarowych. O cztery czterdzieści pięć rano pilot F szesnaście o kryptonimie Ghost zbliżył się do Morza Czarnego na wysokości sześćdziesiąt metrów, dwieście stóp, nad powierzchnią wody, lecąc z prędkością pięćset pięćdziesiąt węzłów, pięćset pięćdziesiąt węzłów. Bateria systemu S czterysta w Kirś była w pełni sprawna, a jej radar przeszukiwał horyzont. Ghost zastosował technikę maskowania terenu, wykorzystując krzywiznę ziemi, aby pozostać niewidocznym dla radarów niskokątowych, a jednocześnie bazując na chaotycznych sygnaturach elektronicznych generowanych przez drony i drony morskie znajdujące się przed nim. W odległości trzech mil od mostu, dziesięć kutrów. Magura pięć pięć C rozmieściło swoje ładunki, czterdzieści dronów F P W, każdy wyposażony w wyrzutnie z funkcją spoofingu i przeskoku częstotliwości. Drony te pojawiły się na rosyjskim radarze jako nisko lecące pociski manewrujące, co powodowało efekt odmowy usługi, D N S. Procesory radarowe systemu S czterysta, zaprojektowane do filtrowania szumów otoczenia, zostały przeciążone i tymczasowo nie były w stanie odróżnić rzeczywistych zagrożeń od wabików. Załogi rosyjskich pancyrów S jeden zareagowały, przechodząc na ręczne namierzanie optyczne. Dwulufowe działka automatyczne K A L trzydzieści milimetrów zaatakowały rój. Każda lufa mogła wystrzelić do pięciu tysięcy pocisków odłamkowo burzących na minutę. Niebo wypełniły smugi, ale rozmieszczenie roju pozwoliło dronom pozostać poza skuteczną strefą rażenia działek automatycznych. Rosjanie eskalowali, wystrzeliwując czterysta pięćdziesiąt siedem pocisków przechwytujących, zaprojektowanych do zwalczania pocisków manewrujących z prędkością cztery machów. Pomimo intensywnych działań zaradczych, Ghost pozostał w ukryciu. Z odległości pięćdziesiąt pięć metrów i dziewiętnaście kilometrów F szesnaście był fizycznie niewidoczny dla rosyjskich radarów ze względu na krzywiznę ziemi. Systemy radarowe były namierzone na wabiki, dając Ghostowi trzydzieści sekund na wykonanie ataku. Parametry paliwa i nawigacji były stale monitorowane. Każdy błąd w obliczeniach mógł mieć tragiczne skutki. Podczas systematycznego niszczenia roju dronów, pięć dronów Magura, pięć o pojemności, pięć C M trzy ruszyło do przodu, aby utrzymać iluzję nadlatujących pocisków.
Te jednostki ofiarne emitowały szum elektroniczny, aby dodatkowo zmylić rosyjskich operatorów radarów. Rosyjski okręt patrolowy Siergiej Kotow zaatakował drony z obrotowego działka A K sześć trzydzieści sześć. Jednostki Magura były niszczone jeden po drugim, jednak piąty dron nadal działał, generując fałszywe cele radarowe wokół głównego pylonu mostu. W międzyczasie Ghost zbliżył się do mostu, wykonując kontrolowane wznoszenie z wysokości sześćdziesiąt do sześciuset metrów, narażając samolot na działanie radarów po rozpoczęciu odwracania uwagi. Używając kapsuły namierzającej, i zidentyfikował kluczowy konwój. dwadzieścia ciężko załadowanych ciężarówek. Kamaz sześć trzysta pięćdziesiąt eskortowanych przez pojazdy opancerzone Tygrysy zostało zatrzymanych na punkcie kontrolnym w pobliżu mostu. Rosyjscy operatorzy uznali, że zagrożenie powietrzne zostało zneutralizowane i pozwolili konwojowi przejechać bezpośrednio nad pylonem sto czterdzieści pięć, nieświadomie wjeżdżając w strefę śmierci. Czas pozostał kluczowy. Ghost utrzymywał samolot w locie wznoszącym, czekając, aż najcięższe ciężarówki przewożące około pięćset ton pocisków artyleryjskich kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry dotrą do złącza dylatacyjnego. Zrzucenie pierwszych dwóch bomb G B U trzydzieści dziewięć dokładnie w wierzchołku zapewniło, że dotrą one do słabego punktu konstrukcji z wystarczającą energią kinetyczną. Operator systemu S czterysta w Kerczu w końcu zdał sobie sprawę, że F szesnaście nie jest wabikiem i wystrzelił pocisk czterdzieści osiem N sześć. Ghost wykonał manewry wymijające z wysokim przeciążeniem, rozrzucając flary i inne materiały wybuchowe, a także wykonał manewr wcięcia, aby zmniejszyć przekrój skuteczny radaru w stosunku do nadlatującego pocisku. Pocisk zaatakował jedną z bomb, która zdetonowała się w powietrzu, nie powodując żadnych szkód, pozwalając F szesnaście przetrwać i kontynuować misję. Pozostała tylko jedna bomba. Kierowany przez pokładowy zasobnik celowniczy uwzględniał boczne wiatry i korekty trajektorii, trafiając prosto przez brezentową osłonę ciężarówki przewożącej pociski artyleryjskie. pięćdziesięciofuntowa głowica bojowa S D B wywołała detonację w całym pięciuset tonach konwencjonalnych materiałów wybuchowych. Rezultatem była taktyczna eksplozja na skalę nuklearną bez promieniowania. Kula ognia o rozpiętości czterdzieści metrów, temperatura przekraczająca dwa tysiące sześćset stopni Celsjusza i katastrofalne uszkodzenie konstrukcji pylonu sto czterdzieści pięć.
Most o rozpiętości dziewięćdziesiąt metrów ugiął się o pięć metrów, zamieniając się w nieprzejezdną rzeźbę z metalu i betonu. Linie kolejowe wygięły się w kształt przypominający kolejkę górską, a droga została zniszczona, uniemożliwiając transport ciężkiego sprzętu i logistykę. Atak skutecznie przeciął newralgiczny punkt rosyjskiego frontu południowego. Z perspektywy kosztów Ukraina osiągnęła to przy stosunkowo niewielkich nakładach inwestycyjnych. Około jeden przecinek trzy miliona dolarów wydanych na drony, drony morskie i dwie bomby szybujące. W rezultacie Rosja poniosła straty rzędu setek milionów dolarów. Straciła pięćset ton pocisków artyleryjskich i przez miesiące nie mogła prowadzić dostaw. Pod względem operacyjnym ten atak demonstruje integrację zaawansowanej amunicji precyzyjnej, walki elektronicznej i tanich systemów bezzałogowych. Uwydatnia on podatność nawet najnowocześniejszych sieci obrony powietrznej na ataki z użyciem wielu domen, precyzję pomiaru czasu i ludzką ocenę sytuacji w warunkach stresu. Operacja ta ilustruje również rosnący trend we współczesnej wojnie. Połączenie zaawansowanej technologicznie, precyzyjnej taktyki uderzeniowej i niedrogiej taktyki roju. Efekt taktyczny jest natychmiastowy. Zniszczenie mostu nie tylko uniemożliwia zaopatrzenie logistyczne sił rosyjskich na Krymie, ale także pokazuje zasięg ukraińskich sił powietrznych w walce z ważnymi strategicznie celami. Psychologiczny wpływ na rosyjskich planistów wojskowych jest znaczący. Nawet silnie ufortyfikowana infrastruktura jest podatna na ataki, gdy wiele domen jest precyzyjnie koordynowanych. Z szerszej perspektywy militarnej atak ten podkreśla znaczenie fuzji czujników i sieciowej walki elektronicznej. Wykorzystanie tanich dronów do manipulowania zaawansowanym systemem obronnym pokazuje, że skuteczne planowanie i koordynacja mogą neutralizować zagrożenia o wyższej przewadze technologicznej. The S czterysta, capable of tracking hundreds of targets simultaneously, was forced into a reactive posture, overwhelmed by the speed and unpredictability of the decoy system. The operation's success depended on flawless execution, precise timing, accurate intelligence on convoy movements, and a deep understanding of the limitations of Russian air defense logic. The F sixteen pilot, Ghost, had to maintain situational awareness under extreme stress, balancing fuel, altitude, trajectory, and threat detection while coordinating with the electronic decoys below. Strategically, this strike delays Russian operations in the region. The loss of ammunition and destruction of the bridge compromised supply lines, forcing Moscow to allocate resources to repair, reroute logistics, and reinforce air defenses.
It represents a tangible material and operational setback while also signaling the increasing effectiveness of Ukrainian and Western-supplied systems. The Crimean Bridge attack exemplifies modern precision warfare, a calculated risk using expensive aircraft and bombs in conjunction with low-cost, high-effectiveness electronic and unmanned systems. Ukraine leveraged physics, geography, and timing against one of the most capable integrated air defense systems in the world, resulting in a catastrophic disruption to Russian logistics and infrastructure. The bridge may be repaired eventually, but the loss of five hundred tons of artillery shells, the temporary paralysis of Southern Front supply lines, and the message sent to Russian military planners will resonate far longer. This strike is a case study in multi-domain operational planning, electronic warfare, and precision strike capabilities, highlighting that even well-defended, high-value targets can be successfully engaged with the right combination of technology, strategy, and daring execution.